Jesteśmy zakonem kontemplacyjnym, który się musi utrzymać w jakikolwiek sposób. To z jednej strony jest nam potrzebny jakikolwiek dochód, żeby funkcjonować w obecnym świecie, bo wszystko obraca się w sferze pieniędzy. Nie da się, żeby ktoś żył tak, no nie płacąc za nic. Jest prąd, który no trzeba płacić, gaz, są inne różne usługi. Natomiast rzeczywiście na karpie zdecydowałyśmy się, to znaczy może nie to, że od początku, bo siostry dawniej hodowały karpie. Tam z tyłu też jest taka tak zwana lodówka naturalna, że karpie były wyławiane i obkładane lodem. Potem siostry tego zaniechały, ponieważ było sióstr coraz mniej, miały inne też zajęcia, były już starsze i zrezygnowały z hodowli karpi. Natomiast rzeczywiście, ponieważ klasztor, tak jak tu przyjechałam, tak naprawdę nie miał stałego środka utrzymania, więc trzeba było no, pomyśleć, co tu na tym terenie można zrobić, żeby utrzymać siostry, ale też piękny, stary budynek, który jest naprawdę piękny. Człowiek czuje tutaj w nim jakąś taką duchowość wielowiekową i to się naprawdę czuje. My to czujemy, czują to goście, którzy do nas przyjeżdżają. Warto ten budynek zachować. Zdecydowałyśmy się najpierw na pomidory, na chryzantemy, a potem kolej przyszła na odnowienie stawów, które i tak tutaj były troszkę tylko zarośnięte. I tak po kolei co roku jest coraz więcej. W zeszłym roku był właśnie pierwszy połów karpi. Karpie w tym drugim stawie, który no obecnie jest pusty, są wyhodowane od takiego malutkiego. Miały niecały centymetr. Więc rosły u nas tak ponad dwa i pół roku, prawie trzy lata. Jesteśmy zadowolone, że się dochowały, bo obawiałyśmy się, co to będzie przez tyle lat, ale okazało się, że sporo karpi wyżyło. One były zarybione w ilości około pięciu tysięcy. Także jesteśmy bardzo naprawdę zadowolone, że w tym trudnym roku dla ryb udało się jednak dochować te karpie tak, że można mieć je też na stole wigilijnym, no bo po to też są. Są po to, żeby je jeść, tak samo jak zwierzęta niektóre, bo nie wszystkie, ale niektóre zwierzęta po prostu są po to, żebyśmy posilały swoje organizmy. Tak samo karpie, ryby są bardzo zdrowe. Były karmione pszenicą i kukurydzą. Pszenicę kupowałyśmy, bo nie siejemy, nie mamy pola w tej chwili. Miałyśmy dawniej siedemset hektarów. Niestety tego już nie mamy, więc nie mamy powierzchni, że mogłybyśmy też hodować pszenicę. Natomiast kukurydzę rzeczywiście mamy w naszym ogrodzie specjalnie w tej chwili dla karpi. No, fundusze państwowe nie są na tyle wystarczające, żeby mogły zadbać o staniątki, ale są też inne zabytki. To też jesteśmy w stanie rozumieć, dlatego jesteśmy wdzięczne za każdy grosz, który spływa do klasztoru, również ten grosz, który spłynie z nabycia u nas karpia.
Znaczy karpia można nabywać do kiedy one będą u nas jeszcze, dopóki ludzie ich nie wykupią. Wydaje się, że tak do końca przyszłego tygodnia powinno starczyć, może do Wigilii starczy. Karpi było bardzo dużo, no liczę, że starczy dla wszystkich, którzy przybędą. Jeśli ktoś by nie był pewny, ile tych karpi będzie, można w połowie przyszłego tygodnia tak samo zadzwonić, spytać się, czy tych karpi jeszcze jest dużo. Można zamówić też troszkę wcześniej karpie i za dobrowolną ofiarą jak najbardziej takie coś nabyć. Dzielnie przetrwał długą zimę. Udało mu się wyżyć, przeżyć i suszę, potem upały. No i dotrwał do tego, żeby znaleźć się na naszym wigilijnym stole. Może go na razie wpuszczę z powrotem.